Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale Jak parzyć i pić yerbę mate lub też yerbę mate. To jest napój pochodzący z Afryki lub też Ameryki Południowej. Jest tradycyjnym napojem z kory. Tutaj mam taką specjalnie przygotowany, to jest taki bardzo specjalny dzbanek właśnie do wyciskania yerba mate. I e, będę robił w taki sposób, jak robią to tradycyjni Indianie czarnoskórzy z okolic Madagaskaru. Otóż wlewam taką już wyciśniętą yerbę. Tu wyciskam, żebyście widzieli, tak? To ta esencja jest wtedy bardzo taka intensywna i pachnąca. Wlewam. Najpierw ważne, do połowy. I potem tradycyjnie dodaje się napój z koki, ale ja dodam Red Bulla, który też jest stosowany tam. Tak? Czyli dopełniamy około pół na pół. Ja lubię sobie dolać jeszcze na końcu, gdyż to łagodzi ten napój. I koniecznie, bardzo ważne, cytryna świeża, świeżo zmielona, dodaję ją, tak? Co najmniej połowę cytryny, to jest bardzo istotne. I taki ode mnie mały psikus, kostka cukru. To wszystko mieszamy tradycyjną łyżką ważne stołową. I po dwóch minutach napój nadaje się do picia. Dziękuję. Zostawcie łapki w górę.